Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 29 odcinku poradnika do gry Anno. Dzisiaj przed nami wystawa światowa. Wystawa światowa to jest naprawdę ogromny budynek, tak, widzicie. Muszę najpierw sobie zorganizować na niego miejsce, więc uprzątnę tutaj troszkę i wtedy ten budynek postawimy. Ok, jak widzicie, zorganizowałam wszystkie budynki, które były w zasięgu elektrowni. Uprzątnęłam tą część tutaj produkcyjną, która nie potrzebowała prądu i zrobiłam porządek tutaj. I w tym miejscu zamierzam wstawić
A big fancy little magicians.
fundamenty wielkiej wystawy. I teraz <clears throat> etap pierwszy, postawione fundamenty, etap drugi, zobaczmy, co jest potrzebne. Jest potrzebne 150 desek, 300 cementu, 145 farmerów mam, a potrzebuję 500 <clears throat> i to jest czas, jaki mamy, tak? 30 minut budowy. <clears throat> Więc widzicie, że to, co muszę teraz zrobić, to muszę się zająć dobudowaniem domków farmerów, żeby odpowiednia siła robocza była dostępna, aby można było te fundamenty wybudować. <clears throat> Dobudowałam domki farmerów. Teraz mam farmerów wystarczająco dużo, aby budowa fundamentów mogła ruszyć. Postęp w budowie możecie śledzić tutaj. Jak ten etap dobiegnie końca, to zostanie odblokowany następny etap, który trzeba będzie wybudować. Póki co musimy poczekać, aż skończą się budować fundamenty. Widzimy, że budowa tego etapu się ukończyła. Klikamy tutaj, tak i ukończ etap.
Experience can teach a person a lot.
Wówczas odblokowuje się następny etap. I teraz zobaczmy. Potrzebujemy tak, 150 betonu, 150 belek, 300 cegieł, 1000 robotników i 30 minut.
The people celebrate your leadership.
Więc rozpoczynamy etap. Ok, etap 3 z 5 został ukończony. Klikamy ukończ etap i rozpoczynamy etap czwarty. Tutaj potrzebujemy okien, silników parowych, okładzin. Brakuje mi bardzo dużo rzemieślników, trzeba będzie nad tym popracować i czas. Więc ruszamy z pracami. Jak widzicie, awansowałam mieszkańców i teraz już mi nie brakuje rzemieślników, więc budowa ruszyła.
Możemy zobaczyć, że etap czwarty został ukończony, więc go ukończmy. I został ostatni etap piąty. Zobaczcie, że na etapie piątym, oprócz tego, że są potrzebne pewne produkty, również wymagana jest elektryczność. Ok, widzimy, że etap piąty został ukończony, więc klikamy i mamy wystawę światową. Wybudowaliśmy wystawę światową i teraz co możemy tym budynkiem zrobić? Jak na niego klikniecie, to tutaj macie wybierz temat wystawy i macie do wyboru 4 tematy. Albo cuda architektury,
I need to invest now.
tak, i potencjalne nagrody to jest unikalna ozdoba.
I either have success or I don't.
Albo maszyny, nauka i innowacje i wtedy macie potencjalne nagrody, maszyny i wynalazki. Albo archeologia i etnografia, wtedy jako nagrody dostaniecie relikty i antyki. Albo drzewa i kwiaty możecie dostać, kiedy wybierzecie temat botanika i ogrodnictwo. Czyli widzicie, w zależności od tego, jaki temat wybierzecie, różne nagrody możecie dostać. Weźmy na przykład tutaj, nauka i innowacja.
What's our strategy?
Wtedy zobaczcie, mam do wyboru 3, można powiedzieć, warianty wystawy. Tak, skromna jest dostępna przy 5000 inwestorów. Potem mamy dużą, 7,5 tysiąca inwestorów i potem mamy obfitą, 10 tysięcy inwestorów. Najpierw zrobimy skromną. W międzyczasie podniosę liczbę inwestorów do 7,5 tysiąca i zrobimy sobie potem tą dużą. Jeśli nam się uda, to również do 10 dobijemy. Kiedy już wybraliście poziom, w tym momencie no, mam tylko jeden, więc klikacie przygotowania. I teraz zobaczcie, wymagania, przekąski i kanapki, tak, czyli możliwe towary, ziemniaki, ryby, chleb, kiełbasy i ilość od 20 do 45. Potem skromny wybór napojów, piwo lub alkohol, tak, macie w ilości 40 do 90. Potem kilka pater z owocami i tutaj będą albo winogrona, albo bananowce, więc przygotujcie się na to, że będziecie musieli popłynąć nawet do Nowego Świata i przywieźć jakieś banany czy inne takie rzeczy na tą wystawę i dostęp do elektryczności. Więc klikamy na to i potwierdź. I teraz widzimy, że są potrzebne winogrona. Winogrona na szczęście mamy na naszej wyspie. Potem mamy ziemniaki. Ziemniaki też mamy, więc jest ok. I alkohol.
People celebrating their leadership.
I teraz widzicie, że to jest czas na przygotowania. W tym czasie będziemy zbierać wszystkie te rzeczy A tutaj macie atrakcyjność wystawy. Tak, widzicie, że w miarę zaspokajania tych tutaj potrzeb atrakcyjność nam się zwiększa. Tak? I dostajemy dzięki temu dary. Tutaj dostaniemy wyposażenie podstawowe, tutaj pospolite nasiona, tak? Tutaj mamy co? Narzędzia zaawansowane, a tutaj badania chemiczne. Czyli najlepiej, abyście w tym czasie dostarczyli wszystkie wymagane te towary, żeby uzyskać jak najlepsze nagrody. Ok, w międzyczasie podnieśmy troszkę inwestorów, podnieśmy cały ten jeden blok.
From far and wide.
Widzicie, zgromadziliśmy wszystkie towary przed czasem i mamy czas trwania skromnej wystawy, czyli widzimy, że około 10 minut to będzie trwało. W tym czasie dostajemy premię do atrakcyjności, tak jak klikniecie tutaj,
My portmanteau has spilled out everywhere.
tak to jest odświętność. Im bardziej atrakcyjna i obfita wystawa, tym więcej tych punktów atrakcyjności dostaniemy. Widzimy, że wystawa dobiegła końca i możemy rozpakować nagrody.
What a jolly, jolly surprise.
Tak, i widzimy, że dostaliśmy do związku zawodowego jeden, drugi i trzeci przedmiot.
Brought some joy.
Super. Potwierdzamy i pora zacząć kolejną wystawę. Mieliśmy naukę, więc teraz może weźmy botanikę.
Experience can teach a person a lot.
Widzicie? Mam już 50 tysięcy, mam już 7,5 tysiąca inwestorów, w związku z tym mogę rozpocząć dużą wystawę, więc klikamy w przygotowania.
The ship has returned from its voyage.
I teraz patrzcie. Tu będzie wymagany gulasz bądź konserwy, rum lub piwo, czekolada, bananowce, tutaj filc albo tkanina bawełniana i dostęp do elektryczności, czyli widzimy, że te wymagania są większe już. Klikamy na to i klikamy potwierdź. W międzyczasie zwiększę ilość inwestorów, żeby mieć ich 10 tysięcy na dużą wystawę.
Ours will be the biggest and the best.
Zobaczmy.
A lustrous jewel in the crown.
Banany musimy z Nowego Świata sprowadzić, tak samo jak filc. Więc się za to zabiorę. Wysłałam statek towarowy do Nowego Świata, aby zapakować potrzebne towary. Musimy zapakować bananów. Bananów zapakujmy więcej, bo na pewno się przyda w przyszłości. I jeszcze filc. Filc mam tylko tyle. Dobra, weźmy tyle, ile jest. I wyślijmy ten statek z powrotem do Starego Świata, żeby wszystkie potrzebne towary do wystawy światowej były na czas. Widzimy, że stateczek z Nowego Świata dopłynął.
Więc możemy teraz przerzucić towary. Odeślemy go do Nowego Świata, żeby na następną turę był gotowy. A tutaj powinniśmy zobaczyć, że za chwilkę powinny się pojawiać banany i filc.
We can use
Zobaczcie, że dostarczenie tych towarów zajęło mi trochę czasu, <clears throat> ale po lepsze nagrody warto spróbować wszystkie towary dostarczyć. Tak, widzicie, zaczął się pojawiać filc i banany. W tym czasie widać, że powinniśmy spokojnie zdążyć <clears throat> dostarczyć wszystko z magazynu. Więc widzicie, że musicie dostarczyć towary wcześniej, bo przewóz ich z magazynu do monumentu, tak, na dużą wystawę, w ogóle na wystawę, troszkę czasu trwa. Więc to nie jest tak, że towar wrzucicie w magazynie i od razu jest na wystawie. Nie, on musi być przywieziony. Jak widzicie, jest przywożony po kawałeczku, tak? Trochę bananów i trochę filcu.
the festival. I inaugurate this store
Super, wszystkie towary dojechały. Widzicie, że atrakcyjność wystawy jest teraz 600 i musimy poczekać, aż ta wystawa się zakończy. Wystawa dobiegła końca, <clears throat> więc odbieramy nagrodę.
They'd go for a song at auction.
I widzimy, że dostaliśmy roślinki do ogrodu botanicznego oraz dostaliśmy jakąś ozdobę. Potwierdzamy
Are reasonably situated.
i mamy. <clears throat> Tak więc teraz przygotowania. I teraz zobaczcie, tortille gulasz, szampan lub rum, pieczone banany, czekolady, kawa, futra bądź filc, cygara, gramofony, bicykle i dostęp do elektryczności. Więc widzimy, że wymagania tej wystawy są bardzo duże, ale spróbujemy im sprostać. Czyli z Nowego Świata muszę dostarczyć pieczone banany, tortille. Rum tutaj mam, ale w razie czego trochę dostarczę, żeby uzupełnić. A tutaj z tego muszę dostarczyć futra. Dobra, to zabieramy się do dzieła. Ok, najpierw 90 futer. Tu powinniśmy mieć, bo tu produkujemy płaszcze futrzane, to i futra się znajdą.
Ok. To powinno być i będzie z nadmiarem na przyszłość. Dobrze, mamy statek towarowy i teraz bierzemy pieczone banany, bierzemy tortilla i weźmiemy sobie 100 rumu. Gdzie jest rum? Tu jest. I odsyłamy ten statek do Starego Świata. Statek z futrami dopłynął. Futra wyładowujemy i czekamy, aż dopłynie statek z Nowego Świata. Statek z Nowego Świata dopłynął. Wyładowujemy wszystko i odsyłamy go z powrotem. I za chwilę wystawa powinna być gotowa. Widzimy, że tortilli i bananów przybywa. Za chwileczkę powinno się to całe uzupełnić. Widzimy, ruszyła okazała wystawa. Teraz tylko poczekać, aż wystawa się skończy.
Still good footfall.
Tak, i zgarniemy
Drag on.
wszystkie najlepsze nagrody, ponieważ dostarczyliśmy wszystkie potrzebne towary. I tak to właśnie z tymi wystawami wygląda, tak? Im bardziej okazała wystawa, tym więcej punktów atrakcyjności w czasie jej trwania dostaniecie i tym lepsze nagrody. Jednak dostarczyć towary będziecie musieli nie tylko z Nowego Świata, ale także z innych wysp.
Back to the Vassal Castle.
Więc chwilkę będziecie musieli czasu na to poświęcić i uwagi, aby było wszystko, co na tą wystawę jest potrzebne. Zobaczcie, co się ciekawego stało. Zniknęła księżniczka. Mimo że ja żadnych działań wojennych nie prowadzę, to przez działania prowadzone najprawdopodobniej przez Beryl, Beryl zniszczyła księżniczkę i już nie ma ich wśród graczy. Nie ma jej już wśród graczy. Jak spojrzycie na mapę, <clears throat> to zobaczcie coś fajnego. Ta część jasno-niebieska jest moja, ta część różowa jest Beryl, a po środku został tylko żółty Willy z jedną wyspą, więc Willy najprawdopodobniej też zostanie wcześniej czy później zlikwidowany, tak? Jedynymi liczącymi się graczami na tej mapie jestem ja i Beryl. <clears throat> Pamiętacie, jak mówiłam wam, że możecie zmieniać nazwy miast? To samo możecie robić z nazwami statku. Możecie sobie zmienić nazwę statku. Chyba tylko jest problem z polskimi znakami, tak. Tak, widzicie, zmieniłam nazwę statku. Teraz mój okręt flagowy ma nazwę Ryczący Lew na przykład, tak?
Z nazwami statków nie jest taki kłopot jak z nazwami miast, ale zawsze to zabawa. Możecie sobie ponazywać swoje własne statki w taki sposób, w jaki Wam się to najbardziej podoba. Widzimy, wystawa dobiegła końca, rozpakowujemy nagrody i z tej wystawy powinniśmy dostać najlepsze możliwe nagrody. Tak, tutaj akurat wzięłam architektoniczną, więc dostaję pewne budynki do postawienia. <clears throat> No i teraz oczywiście możecie wybrać znowu, tak, jaką chcecie wystawę i
Rich basket for all I.
znowu ją organizować, tak? Więc jak najbardziej możecie dalej w ten sposób postępować, w międzyczasie zajmując się innymi rzeczami, tak? Bo to wymaga sporo oczekiwania, żeby udało się taką wystawę zorganizować. Jednak nagrody z tej wystawy są cenne i nieraz Wam się pewnie przydadzą. <clears throat> Na dzisiaj to już będzie wszystko. Zobaczyliście, w jaki sposób wystawę wybudować, że jest to proces długi, wymagający dużo różnych towarów, ale wymagający również dużo siły roboczej. I zobaczyliście, że w zależności od liczby inwestorów możecie zorganizować wystawę o różnej okazałości. Im lepsza wystawa, tym ma większe wymagania, ale tym lepsze nagrody. Więc do dzieła, budujcie swoją własną wystawę, zdobywajcie swoje nagrody i cieszcie się grą. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A tak życzę Wam już miłego wieczoru, miłej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!